Całą noc padało. Dopiero przed chwilą przestało. Się przejaśniło. A jest 8:30. Internet mówi 2 chyba stopnie. Czy mam albo do wyboru zjazd od razu właściwie o 1000 metrów w dół, albo pchać się dalej do góry, gdzie i tak będę musiał zawrócić, bo nie sądzę, żebym przejechał przez śnieg. No to zjazd w deszczu, w mokrej <laughs> drodze, to tak czekam pewnie gdzieś do 11. Trochę z opóźnieniem, bo 10:30, ale ruszamy. Ruszam w dół, nie próbuję jechać w górę. Bo jak patrzyłem, to tam długo bym musiał jechać na prawie 3000 metrów, no to to jest niemożliwe. Może kiedyś tu wrócę. Ubrany w pełen deszczowy strój, ale to dlatego, że przede mną 1000 metrów zjazd, więc wydaje mi się, że może mnie wychłodzić, a temperatura, nie wiem, może być 3, 2 stopnie. Asfaltowy zjazd. Muzyczka. Co jeszcze? Lustereczko. Lecimy na trasę Badlands. Jeśli się nie zabijemy na zjeździe, to będziemy tam za, nie wiem, 2-3 godzinki. Nie no, pod górę to nie, bo się zagotuję. Dawajcie do dołu. Boże, nie pod górę. Ogólnie całą noc lało. A jakoś 8 przestało, no ale jeszcze czekałem, aż wyschnie. Dobra, zaraz rozpoczynamy zjazd. Jeszcze jak najbardziej palce rozgrzać. Wydaje mi się, że to jest moja najsłabszy punkt. Palce to moja pięta achillesowa, tak wam powiem. No ale zobaczcie, jakie cieniutkie, a i tak dają radę. Więc nie mam nic im za złe. Może nie wygląda, ale ja 50 nasmarowany. Cały nasmarowany. Optymista. I elegancko, może tu drona odpalić? Zobaczymy za zakrętem. Chociaż kurde, no wjeżdżam szybciej niż dron, to nie chce mi się na niego czekać. Dobra, kameruję się, wjeżdżamy w zakręt. Ale wiecie, to nie jest zwinna bestia.
The nightfall. When you fight against the time and you're about to lose your mind, it's easy to cross the line. There's no answer as to why. When you look death in the eye, either you live or you die. Charge up, you're the battery that keeps me awake. Reload under your control before I break. Killing frustration, have to do it all to survive the night.
No tak, to ciebie nie złapię. Tędy czeka, aż się rozładuje? O! Dobra. Jeszcze raz go odpalimy.
You live or you die. You live or you die. You're killing me, you're killing me, you're killing me. Can't have enough, you're killing me, you're killing me, you're killing me. Can't have enough, you're killing me, you're killing me, you're killing me. When you fight against the time and you're about to lose your mind, it's easy to cross the line. There's no answer as to why. When you look death in the eye, either you live or you die. You live or you die. You live or you die. Live or you die.
No tutaj, tak? No spadła ta temperatura. Ty, no to kurde, lampa, myślałem, że będę jechał dzisiaj w słoneczku, a tu lampa ponad chmurami tylko. Wąska droga. Tu już jest otwarta chyba do ruchu samochodowego, więc muszę bardziej uważać. Ale wilgotność, no aż mi kapie z okularów woda. Buenos dias. Ops. No, cichutko jechał. Trzeba uważać.
O, <laughs> haha. No ślisko opona. Wiraż. O, tu chyba by były petarda widoczki. Ale nie dla psa kiełbasa, no. Areczku, dla ciebie mamy wilgotność 100%. No nie wygląda to na uczęszczaną drogę. Widziałem, że mnie pan w lusterku widzi. Kurwa, zimno! Po co ja się rozbierałem? Ale zaraz podjazd, chyba 1000 metrów. O, to fajne. Oj, ej, ciemno. Nie, dobra. <laughs> Chciałem latarkę odpalić, bo nie wiedziałem, jak długi ten tunel. No, szkoda, że taki niski poziom wody. No uroczo się robi. A jeszcze 650 metrów w górę. My w lewo. Ruta z BTT3. Chyba niestety asfaltowa, jeśli dobrze zrozumiałem. Kurde, kusi tam skręcić. Samochód jedzie, szutrówka. Ale z jakiegoś powodu jest przekreślony znak. Ze szlakiem dla rowerów. No szkoda, kurde. No dobra, pojadę asfaltem. Po mapie wygląda, że powinienem przejechać, ale no gdyby nie było przekreślone, to bym pojechał. Już 3 noce słabo spałem, wczoraj szczególnie. Wydaje mi się, że brak adaptacji wysokościowej i na 2200 no nie mogłem zasnąć, budziłem się Finalnie spałem z przerwami, nie wiem, 4 godziny. Chyba już w namiocie lepiej spałem niż wczoraj. Dobra, znalazłem jakieś odbicie malutkie od trasy. No i lecimy terenem. No i wpadamy w chmurę. Temperatura odczuwalna od razu spada. Nice. A w chmurach. Nie no, sztos klimacik. W takiej chmurach jadę. Na Bałkanach też tak miałem. Wow! Ale coś przywaliłem. Ostatni raz jak tak przywaliłem, to po chwili powietrza w oponie nie było. Chyba tak, nie ma mojego szlaku, nawet nie zacząłem, że ominąłem. To, a, jest singiel. No dobra, próbujemy, trudno. No dobra, chyba nie. Zarośnięte. No dobra, nic nie wymyślę, muszę zawracać. Wow! Super skrót. Tu w lewo, tak jest moja trasa. No nie ma. A to! Heh. Nie, no chyba za trudne to po lewej. No. Nie, no to nic nie ma. Chociaż. No zobaczmy. Oj, kupy. Jest jakiś singiel MTB. Trochę sobie utrudnię. Jak to wygląda? Nie, no za trudno. Z bagażem. Nie. Zawrotka. Wracam do asfaltu. Nie, no uwielbiam ten rower. Fajnie to idzie. A nie wiem, czy pamiętacie, mówiłem, że gdybym musiał sprzedać speca, żeby kupić ten rower, to bym nie zrobił tego, bo tak speca lubiłem, lubię, no lubiłem bardziej. Na szczęście nie musiałem sprzedawać speca i mogłem kupić Laufa. Niestety nie znalazłem żadnego fajnego audiobooka o Hiszpanii, więc odpaliłem podcast, historyczny odcinek o hiszpańskiej inkwizycji.
Ku wykorzenieniu herezji. O, coś widać. Ale i tak tu się zatrzymam na chwilę. Mam herbatniki, herbatkę. Może chmury przewieje. Obsrany ten punkt widokowy. Jednak miałem herbatniki, wypadły mi. One były trochę luźno zapakowane. Chusteczki się trzymają. No nie, nie mam nic do jedzenia. Liczyłem na te herbatniki. A idź pan. No dobra. Czekałem z 5 minut. Nie zapowiada się, że przewieje chmury. No jakoś tak przy tych gównach nie chce mi się tu stać. Jedziemy dalej. Kurde, już zostało tylko 90 metrów w górę i kilometr. To by było lekko niefortunne, jeśli zjazd miałbym mieć w takich warunkach. Liczyłem na spektakularny zjazd. Jest w sumie nadzieja, że te chmury się blokują o tą górę. Za mną tak, a tu coś się przejaśnia na przełęczy. No dobra, jesteśmy na przełęczy. Wygląda, że po tej stronie trochę chmur zblokowany, więc powinno być ładnie. Odpalamy drona. I rura. Zjazd chyba koło 15 km. Dobra, teraz spróbujemy trochę innego trybu, bo flat.
Fajny zjazd, takie nachylenie nie jest ogromne. Tak jak mieliśmy ten pierwszy zjazd dzisiaj, to tam było za duże nachylenie. No i asfaltowy. Trochę niestandardowa ta hiszpańska eskapada. Tak bez celu, bo odpadło mi to Pico do Veleta. Tak się szwendam. Z jednej strony też fajnie, nie mam pośpiechu. A raczej zakładałem, że kilometrów będę robił o wiele więcej. Jednak ten krótki dzień jest trochę irytujący. Jednak wolałbym mieć możliwość jazdy o wiele dłużej. Z noclegiem czy z namiotem, no to trochę słabo, jak się kładę o 18. Co robić do 8 nad ranem? O, to fajne, zobaczcie. Dla bydła. Jak sobie wolno chodzi. Oj, ej, bez takich. Wanienka dla bydła. Znaczy się w tym nie kąpią, ale żeby mogły się napić, woda skapuje. Fajne. Nie no, pięknie bestia sobie radzi. To jej żywioł. Rura! Wow! Tak w ogóle to chyba z 6 osób, jak nie więcej już napisało do mnie, że kupiło też bestię, więc trochę już populacja w Polsce zwiększa się. Ja zanim kupiłem, to nigdy w życiu nawet na oczy nie widziałem widelca samego. A co mówić rower? No i ta zaklejona opona dobrze się trzyma.
Od razu łatwiej przyspieszyć, jak nie ma przepaści obok, po której by nastąpił logout. Nie no, tutaj naprawdę jeszcze nie dojechaliśmy do trasy Badlands, ale no tutaj petarda. Bardzo mi się podoba ten odcinek. Chyba jeden z najfajniejszych. A nawet powiem najfajniejszy tego wyjazdu. Wiecie, co jest fajne? Jak zjazd oddaje te męki na podjeździe. A jak nagle jest kurde podjazd, piłujesz godzinę czy dwie do góry i później na przykład zjeżdżasz na hamulcach. Albo zero widoczków i tak dalej. Tutaj no zdecydowanie. Piękny zjazd. No dobra. Od tego momentu jesteśmy na trasie zawodów Badlands. Jeszcze jeden taki mały smaczek, że ja jadę tą trasę od tyłu, więc zawody są w drugą stronę. I w sumie nie wiem, czy zmieniają trasę. Chyba trochę zmieniają. Wydaje mi się, że cały czas ten region Hiszpanii, ale jakieś zmiany wprowadzają. Na razie 10 km około, czyli całe nic, ale ładny odcinek, nachylenie przyjemne. No jestem w szoku, jak dobrze się prowadzi ten rower, nawet w terenie. No na asfalcie jest to shimi, więc trzeba uważać i raczej nie puszczać kierownicy, bo można sobie zrobić krzywdę. Hola! Pewnie też wgrany track Badlands i leci. Zaraz muszę podjąć decyzję, czy zjeżdżam do tego miasteczka. Później, no trochę w dół, ale głodny jestem. O, muszę zjechać do miasteczka, coś zjeść, bo jest już prawie 16, a ja dzisiaj nic nie jadłem. I też się zastanowić, gdzie dzisiaj nocuję, chyba w namiocie. To też przydałoby się wodę obkupić.
Otwarte? Ale zamknięte, tak? Tak. Bar zamknięty. No i w Google'ach, że otwarte do 17. No nie lubię tego. To mi się podoba, kurde, w Polsce, że takie rzeczy mamy no dobrze ogarnięte. Jak coś jest otwarte, to kurde w Google'ach jest otwarte. Coś jest zamknięte, to jest zamknięte. A tutaj takie o pub. Również chyba był do 17 i co? Zamknięte. Cafe bar również zamknięte. Wiem, że może bardziej jakieś sezonowe, no ale to niech w Google'ach se zamkną. O, no to chyba nieźle. Wszystko, dosłownie wszystko jest zamknięte. Wtorek, 16 ile? Równo 16. Wszystko zamknięte. O, autokar dobrze wróży. Panaderia. Zamknięte? Panaderia, piekarnia. Może? Do 14:30. No to ma sens, bo to piekarnia. Oj. No trochę to było frustrujące, że... Czy jest? Bo to dalej trwa. Zjechałem do tego miasteczka, wszystko jest zamknięte. <laughs> Wow. Nie wiem, jadę główną drogą, już nie chcę się teraz spinać w stronę większego miasta, ale to i tak chyba z godzinę będę jechał, a za 2 godziny już się ciemno robi. O, trochę sfrustrowany zaczynam być, wiecie jak to jest, jak człowiek głodny. Sklep zamknięty. O 17 chyba otwierają, za 20 minut. A ciekawe, że takie skały zagospodarowane. Zobaczcie, tutaj dom w skale. O, Lidl otwarty, miła niespodzianka. Oj, zostałem złamany przez ten głód. Zarezerwowałem nocleg w tym miasteczku. Nie mam siły jakoś się teraz ogarniać na namiot. No trudno. Może jutro będzie znowu namiocik. Po 3 dni słabego snu i dzisiaj ten głód, no to trochę wyssało ze mnie energię. Jeszcze zmarzł. Dobra, no nieważne. Ciao, ciao.